Słucham cię.
Co innego, to też jest śmieszne. Na live raz powiedziałam, że mnie ex zdradził.
To szczerze przykro.
I śmieszne jest to, wiesz, wiesz co? Yy, to jest, to się już robi trochę powoli komedia, bo zostałam zdradzona przez każdego swojego chłopaka, z którym byłam. A czy z mojej perspektywy tak wygląda, bo no, jeden po prostu poszedł do, do innej, drugi mnie zostawił dla innej, a trzeci mnie zdradził z czterema, więc tak wyglądają moje historie miłosne. E, więc to już się powoli robi trochę komedia, tak szczerze, więc już, już nie przykre, jest śmieszne. Ja ostatnio powiedziałam o tym na live, jak ta sytuacja wyglądała. Ja tam mówię, że no generalnie zdradził mnie, a on potem pisze do naszych wspólnych znajomych, że coś tam weź, bo ona gada mnie. Ale nie mówię twojej ksywki ani nic, no to ojej, w ogóle o to jest problem. A on właśnie pisze do tych moich znajomych, tak, powiedz, że przestań gadać. I potem gadam jeszcze tam z innymi ludźmi, to jest, to jest też śmieszne, to jest straszna hipokryzja. Gadam z innymi ludźmi i tam jakieś ziomki mówią, że on im się chwalił tym. Ja mam takie, no to nieźle, to nieźle. Więc generalnie moje życie miłosne nie istnieje. Czy wiesz, bo ja na przykład ja mam coś takiego, że ja, ja mam szacunek do swoich ex, w sensie do swojego pierwszego chłopaka nie mam nic. Czy to, co się wtedy działo, tam zostaje. Nie mam z nim żadnych złych relacji. Mój drugi chłopak, generalnie my zerwaliśmy dwa dni przed rocznicą mniej więcej. Do niego generalnie nic nie mam, on coś do mnie ma, bo to słyszałam. No ja nic do niego generalnie nie mam. A trzeci, no.
No ja to tylko wyznaję zasadę pod tytułem, że jeżeli kogoś się kochało, no to nie ma co na niego napierdalać. Że jebać mojego ex i tak dalej.
Wiesz co?
No chyba, że ktoś zrobił wielką krzywdę komuś, no to wtedy kurwa inna, inna gadka.
No ja ci właśnie mówię, że no ja na przykład, wiesz, mm, nie mam nic do swoich dwóch pierwszych ex, jednak kurczę, chyba każdy, kto zdrowo myśli, stwierdzi, że nie jest normalne to, że mnie zdradził na jednej imprezie z czterema laskami. Na jednej imprezie.
No nie jest, no nie.
No właśnie, więc też nie, też z jednej strony...
Kurwa.
O!
O, ile tam dwa?
O!
dwadzieścia osiem minut. Czekaj, bo to chyba na kompetytywy tylko, to casuale rzuć. Ty włączyłaś boty.
A mi się, mi się bardzo wygodnie gra na botach. Nie musimy przestawać. Hmm.
No jak chcesz, to możemy grać na boty. Koło skrzydłowych to jest tak po prawo. Czy to jest...
A czyli, aha, czyli uproszczony.
No. I w matchmakingu i teraz wybierasz jedno z czterech tych. No to chyba ta pierwsza jest najlepsza. Alcio Golden Agency. No dobrze, no jak chcesz, kurwa, Golden Palcio Agency, no to może wygrać Palcio Golden Agency.
<laughs> Nigdy nie grałam Goldena. No i dalej chyba.
Nigdy! Nigdy!
Nigdy.
Nie wiem, co... Czy ja miałem jakieś dziwne sytuacje?
Okej, to są jacyś...
Nie, jedyna taka dziwna sytuacja, która...
Nie, ale... Nie, ale właśnie ja ci powiem tak, że ja też jestem takie, tak już ostatni ten, ja też jestem takie zdanie, że na ex się nie napierdala, no bo jednak jak się kogoś kochało, no to kochało się go mimo wszystko, ale też ja uważam, że nie napierdalam jego, tylko jakby opowiadam ci, jak wyglądała sytuacja.
No wiem, no wiem, no, o tym mówię.
Dobra, mów, mów, mów teraz.
Ja to jedyna ciekawa historia, jaką mogę powiedzieć z mojego życia, to jest to, że jeden ziomek, jeden ziomek się tak na mnie wkurzył, jeden żart, że <laughs> groził mi, kurwa, Bronią, można powiedzieć. I do tego jest policjantem, więc mam nadzieję, że to kiedyś, kur... kiedyś ci się beknie. Ale w sensie to było troszeczkę zagmatwana sytuacja, bo to, no to on się wkurzył o, o tam głupi żarcik, nie jakiś personalnie w niego napierdalałem, typu wiesz, ty debilu i jakieś tam ten. Co wy robicie? Albo to boty. Tylko, tylko po prostu jakiś taki, wiesz, żarcik typu haha, zrobiłeś to. Raz kiedyś, o, dobra, to jest ciekawsze, raz kiedyś, nie wiem, czy masz takie, a w Warszawie mieszkasz, to może, nie wiem, czy macie piasek w Warszawie.
Co mamy?
Piasek. <laughs> Pole do siatkówki, <laughs> pole do siatkówki.
No piasek mamy. No mam, no, no mam.
Piaskiem. No to tam kiedyś z ziomkami, jak mieliśmy, nie wiem, po dwanaście lat, to ćwiczyliśmy jakby bicie się. I biliśmy się, ja i ziomek jeden i jeszcze jeden ziomek. I w pewnym momencie podjechała straż miejska. I się pytają, co my robimy. A my tak w bójce się zatrzymujemy wszyscy, jeden drugiego, kurwa, trzeciego trzyma za łachy. Nie jest, my się tylko tak bawimy. Pojechali.
<laughs> Okej.
Ale ja w tamtym momencie też myślałem, że recydywa mnie czeka, że już dopierdla idę. A nie, o, jedyna śmieszna sytuacja z, z moimi ex to jest taka, że kiedyś, kiedyś było coś takiego, że jedna ex tam do mnie napisała, później chłopak do mnie napisał i coś tam próbowali jakby, nie wiem, chyba jakoś zazdrość we mnie wzbudzić i było coś takiego, że ja idę sobie po jednej galerii i widzę tego jej chłopaka. No i on sobie idzie, no i sobie przeszliśmy obok siebie. <laughs> trzydzieści minut później pisze do mnie ona, ej, ty jesteś w tej galerii? <laughs> Ej, ty jesteś w tej galerii? Bo ten, bo... bo ten, a ja mówię tak, ale po chuj, kobieto do mnie piszesz, kurwa, że, że twój jakby lamusik, kurwa, tam przeszedł koło mnie i kurwa głowę w dół schylił, to jakby po co do mnie piszesz? O! Mi bombo, klo, przez drzwi tak, kurwa. O, jaki jest twój ulubiony sport? Jak, co, co, co lubisz sobie popykać?
Sport?
No.
Powiem coś, o czym chyba mm, tak mało osób wie.
Globing.
Generalnie jestem... Słucham?
Globing, że takimi rękawiczkami świecącymi, kurwa. <laughs> Palcami przewracasz, tak?
Nie, wiesz co, jest... Ja jeżdżę konno i mam nawet konia swojego.
Okej, okej, rozmawiamy z córką arabskiego szejka.
Nie jestem córką arabskiego szejka.
No powiem ci tak, mało ludzi znam, którzy mają konia.
Na... A wiecie właśnie mega dużo?
To może jakieś takie to na kebaba nie poszły. A ty jesteś, ty jesteś koniarą, tak?
Mhm.
Czyli wkurzają cię teksty typu y, konie jebią gównem, tak?
A czy wiesz co? Mm, Ta, bardzo, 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 bardzo.
Nie no, w sensie je, je, jeżdżenie konno jest spoko. Ja na przykład chciałem się nauczyć tylko, ale w takim nietypowym sensie, żeby na przykład sobie po lasach jeździć i takich rzeczach. Bo tak, to kurwa po jakimś polu to co to, nuda. A jak kurwa jest ryzyko, że w gałąź pierdolniesz nagle i cię zmiecie z tego konia.
No.
Uuu, klasa.
Jest ryzyko, że ci dzik wyskoczy i koń ci tak zrobi, tak wiesz, takie szybkie, szybką sto osiemdziesiątkę.
Nie, dobra, kurwa, ja się gubię, no to jest jakieś kurwa do, zbyt dopaminowe. Jeszcze kurwa w prawym rogu Subway Surfera brakuje.
O, tak, to, ej, to było dobre.
No to co kurwa za jakieś kurwa niemieckie okopy, ja pierdolę, kurwa, co jest?
Bo ja czasami, ja nie mam problemu z tym, żeby, nie wiem, nie mam problemu z tym, żeby przez... A to są takie wyjątkowe sytuacje, że ja przez tydzień potrafię nie spać.
Jak przez tydzień potrafisz nie spać, kurwa? To co ty jesteś? Russian No Sleep Experiment?
Ale były, dla, były w moim życiu takie trzy sytuacje, gdzie ja przez około tydzień nie spałam.
Jak?
Ale to były takie, to, to było po takie, to było po takich mega stresujących dla mnie sytuacjach.
Ale to nawet na godzinę, dwie nie poszłaś spać?
Ostatnio, wiesz, że ja przez ostatnie jakieś dwa tygodnie, teraz już się ogarnęło w miarę. Znaczy, no ogarnęło, nie śpię teraz całą noc, ale mniejsza. E, przez ostatnimi w ogóle jakimiś czasy, moje życie wyglądało tak, że wychodziłam, wracałam do domu, po czym, no nie spałam. Albo spałam godzinkę, dwie, chodziłam spać jakoś pierwsza, budziłam się trzecia i potem siedziałam.
Jak,
Ale się w miarę ogarnęła. W sensie dzisiaj, dzisiaj jestem jakoś wyspana, mimo tego, że nie spałam, ale, ale się ogarnęło ostatnio wyjątkowo.
jak ty kurwa żyjesz? Jak ty funkcjonujesz?
Właśnie mega dobrze mi się funkcjonuje, ja potrafię. Ja właśnie jestem człowiekiem, który potrafi funkcjonować w ten sposób. W sensie mi się lepiej śpi, jeśli ja śpi, śpi mniej, ale to muszę spać tak idealnie mniej, tak nie, nie za mało, ale nie za dużo.
To co ty na energetykach jedziesz, czy nie?
Nie piję, nie piję energetyki.
Dobra, przysięgam, ty jesteś jakaś kurwa radioaktywna chyba.
Gdzie on kurwa jest?
Jak można po dwie godziny kurwa spać? Ja, ja spałem siedem i to wpłynęło na mnie kurwa źle bardzo.
O, weź, ja się nie chwalę, no.
Ja się nie chwalę, ale nie, nie ratuję świata, tylko jestem Black Cat, czarny kot.
Nie ma co, nie ma.
No to zobaczymy, czy po tym streamie zostanie mi przyniesiony pech. A ty jutro tak, kurwa, tir mnie potrącą.
Odpukaj.
Czemu?
Odpukaj!
Nie, nie, ja...
Ale wtedy...
Ja posiądę te ryzyko.
Ale bo teraz nie wiesz, czy to przez czarnego kota, czy przez to, że to powiedziałeś.
Czyli podwójne ryzyko. Jeszcze lepiej. Nie, no dobrze.
Nie, nie, mam za mało zbyt... Dobra, nie tutaj. Mam zbyt niepodzielną uwagę. A ja chcę go wziąć, ja biorę drugiego. Halo, gdzie jest drugi? Uuu. Dobra, zajmij się nim.
Kurwa, wystrzeliłem wszystkie naboje.
Umiesz, umiesz gadać, umiesz gadać z akcentem brytyjskim?
Jak to jest gadać z akcentem brytyjskim? W jakim sensie? Nawet nie jestem w stanie sobie tego wyobrazić w głowie.
Nie masz... Nie masz butelka, jeszcze nie masz... Kury.
Czego nie mam? Czego nie mam?
Masz, masz, masz tak, masz Bottle of Water.
Słuchaj.
I to masz Bottle of Water. Co nie?
No.
Ogarniasz?
No, no, no. I ja, jak ja mówię, tak?
No. Znaczy, <clears throat> logiczne, że nie mówisz Bottle of Water, bo, bo tego nie uczą w szkołach.
No to mówię.
Znaczy, niby uczą jakby brytyjskiego, ale nie z akcentem. Nie uczą brytyjskiego, angielskiego z amerykańskim akcentem.
Ja jakby, jakby, ja, ja mówię butelka wody. W Polsce jesteśmy Mówi się po polsku. Nie no, powiem ci tak, powiem ci tak szczerze. Jak nie wiedzia, jak nie wiedziałaś, to to Bush. I moja bym się zakręcił koło Busha. <laughs> I bo grube miliony czekają na ciebie.
A ja bez kitu nie wiedziałam, bo do mnie ktoś tak napisał właśnie, co ciebie Push obserwuje? A ja tak, co to jest?
Kochany Bush. No kochany Buszyk chciał, chciał zrizować Giata, ale...
Szczerze... Iu.
To I R L wychodź sama, albo z widzami.
Ta, ta, no, no.
Czasem I R L jak się kończy, na Pradze.
Życie mi jeszcze,
<laughs> Uprowadzenie.
życie mi jeszcze miłe.
Czytam ten czat, widziałem, kurwa, że mieszkasz na Pradze, ocen mnie, kurwa, a teraz mieszkasz, kupiłem na Mokotowie ci, kurwa, Dino kurwa zbudowali na tym Mokotowie, kurwa, człowieku. Już nie jesteś, kurwa, nic wart.
Ej, zrobię wszystko, jeśli ktoś mi da tego skina, błagam. Błagam, błagam, błagam. Da mi ktoś tego skina, proszę. Zrobię wszystko. Wszystko.
Dobra, chłopie, co, co ty mi piszesz, kurwa, magazynowa czternaście A, dawaj, jak taki cwany jesteś.
Kurwa, co on jest?
Co ty, kurwa, chcesz się ze mną napierdalać, kurwa?
Robię rap, wcinam chipsy, robię rap, wcinam chipsy. Ja w ogóle wyświetla mi się taki fajny dzieciak, taki słodki, taki dzieciak, taki wiesz. I on śpiewa piosenkę o jedzeniu chipsów. Ja tak, robię rap, wcinam chipsy, robię rap, wcinam chipsy. Znika paczka, smak jest pyszny. I on to tak słodko śpiewa.
Ale ten, ja pamiętam, że jak był, był tak zwany szczyt mojej popularności valorantowej, bo ja powiedzmy, że dużo miałem okresów, kurwa, gdzie byłem nie jakoś pojebanie popularny, ale powiedzmy tak, że no, był mnie ktoś w stanie poznać.
Kur...
To pamiętam raz, kurwa. Ja pierdolę, to było takie, kurwa, dziwne uczucie. Jakiś siedmiolatek. Siedzimy, siedzimy i on tak, ty, Joki, a to ty jesteś ten youtuber? Ja mówię tak. I nagle pizda na cały dom. Mama, mama. Ja mówię, ja. Człowiek, kurwa, trzy tysiące subów w tamtym momencie, a on matkę woła, kurwa. I matka przed komem, co? Z youtuberem gra. Ja mówię tak. Co mam zrobić? Co mam zrobić? Dziecia dzieciaki, kurwa, to jest czasami, kurwa. To jest, to jest dla mnie jedyna nadzieja w ludzkość, kurwa, dzieci.
Ja nie mam nadziei w tych dzieciach, które są.
Mieszkasz w Warszawie, tam dzieci mają, kurwa, Stanleya, Starbucksa i iPhone'a. To, to faktycznie <laughs> tam nie da się mieć nadziei. Ja pijesz maczę? Pijesz maczę?
Hejo, ja lubię matchę, ale to musi być taka dobra.
Lecz...
Bo wiesz co, ja ci powiem tak, ja zawsze miałam takiego farta, że ja trafiłam na dobrą matchę i faktycznie ostatnio trafiłam na matchę, która smakowała jak ryba. W końcu zrozumiałam, o co chodzi ludziom mówiącym, że matcha smakuje jak ryba.
Nie no, to smakuje jak trawa, nie jak ryba.
Obiecuję ci, że jak kupisz sobie dobrą matchę, to ona jest dobra, bo ja, wiesz...
Nie istnieje coś takiego jak dobra macza. <laughs> To jest mit.
Robię rap, wcinam chipsy. Robię rap, wcinam chipsy. Co, co to znaczy prygaj?
A oni to, to ruski są, co nie?
No.
Dobra, pato, pato, po. Hey, hey, brothers, brothers, brothers. You know the, you, you know one song? You know one song? Antośka, Antośka, zagrajmy na garmoszka.
<laughs> Dobra, czyli, czyli to są jednak ra rasowe Ruski.
Okej, okej. <laughs> Ej, wystraszyłam się czegoś, coś widziałam. Coś widziałam.
Co widziałaś? Duchy?
Nie. Myślałam, że mucha mi jakaś przeleciała. Wierzysz w duchy?
Mucha kroju czy nie?
Ja wierzę, ja wierzę, że ja wierzę, nie, ogółem jestem, znaczy ja siebie uważam za ateistkę, ale jeśli chodzi o jakieś takie rzeczy lub paranormalne, jestem w stanie w to uwierzyć.
Ja wierzę z jednego powodu. Powiem tak, była kiedyś taka sytuacja, że e, mieszkałem w takim starym domu kiedyś, no ogólnikowo jak kurwa tak zwanie bida była, to w takim kurwa, nie wiem, no rozpadającym się domu wręcz można powiedzieć mieszkałem, nie?
Mhm.
No i tam miałem kurwa przez całe dzieciństwo koszmary, kurwa. To się, wiesz, ja już przestałem się ich bać, bo jakby kurwa no, jak ci napierdalają jakieś monstra, kurwa dziwne rzeczy codziennie kurwa w nocy, no to już olewasz to po prostu. No i było coś takiego, że ja się tam też bałem łazienki. I ta łazienka była taka kurwa długa. Ja musiałem biegnąć na sam koniec łazienki, żeby włączyć światło. No i pewnego dnia, tam jak się wyprowadzałem stamtąd, to wbiegłem do tej łazienki i powiedziałem, że jebać was wszystkie duchy pierdolone.
No.
I nagle kurwa w ręku trzymam telefon i on zaczyna jakiś kurwa numer wpisywać, kurwa. Ja mówię tak, dobra, nieważne, sorry, sorry. Mocna historyjka. Człowieku, podobno, ke, podobno kiedyś nade mną demon stał, kurwa, to nie wiem, jak byłem mały.
Co ty gadasz?
No w sensie moja mama mi mówiła, że jakaś czarna postać nade mną stała, jak się, jak spałem i myślała, że to mój tata, obróciła się w lewo, kurwa, a tam, a, a mój tata obok niej leży. Jestem, ja jestem przeklętym dzieckiem. Kto to jest siedem siedem Major?
Nie wiem.
To jest And.
Nie wiem.
Ale panika! Ale panika! Sorki.
Czemu tak gadasz?
Tak, czyli jak? <laughs>
No, to jakoś tak, no.
Nie wiem, bo jestem trochę pierdolnięty.
Tylko trochę, tylko trochę. Wszystko okej, wszystko okej.
Kurwa, ja już tu siedzę od pół godziny, chce mi się szczać, kurwa. Chuj, nie mogę iść, kurwa.
Ja mądra, wysikałam się wcześniej.
Zazdroszczę, kurwa, ja tu walczę, kurwa. Posłuchasz, co, co sądzisz o Kukonie?
Uką, czy to ty? Słucham.
Ja pierdolę.
<laughs> Znaczy, słuchałam tak, że z- nie słuchałam tak, żebym się jakąś fanką nazwała czy coś. Nie nazwałabym się jakąś fanką, ale słuchać słucham.
Po co przerwę, po co przerwę?
A gdzie, gdzie, gdzie on?
Ja kurwa szczać mi się chce, kurwa. A ty jeszcze przerwę, kurwa.
Kurwa, albo przejebiemy, albo nie, wpierdalamy się, dawaj. A W P ma jakieś kurwa skupienie.
Niech to się kończy. Niech to się kończy.
<clears throat>
Nie, nie róbmy comebacku, okej, panowie? Nie róbmy. Bo, bo coś czuję, że mogę nie dotrwać do comebacku, kurwa.
A dny, pytanie mam.
Słucham cię.
Nauczysz mnie myszko grać?
Już ci kiedyś to proponowałem, to mnie zlałaś.
Nie zlałam cię.
Kiedyś mnie zla... Ty już kurwa Przemka zlałaś, a ja pierdolę, ale ty ludzi olewasz kurwa.
Nie olewam!
Jesteś nonszalantka.
No nie no, ale kurde, ja nie jestem, ja nie jestem w stanie każdemu odpisać, nawet jakbym chciała. Same ładne dziewczyny, czterysta konne maszyny, wjeżdżamy Lamborghini.
Weź, nie, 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 proszę kurwa.
Let's go! Czuć zapach benzyny, same ładne dziewczyny, czterysta konne maszyny, odjeżdżamy Lamborghini, leje się martini.
Nie.
Na, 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 na.
Proszę nie, błagam.
Let's go!
Szybkie walonko? Czy ty konia walisz podczas streama?
Czemu?
Nie ty, widz. And you what you want from me, du, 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 du. Nie ma przejścia, kurwa. Bramki, kurwa, bramki, buty, buty, kurwa, buty pokazuj, kurwa. Dobra, czyste przechodzisz, kurwa. Dobra, kurwa.
Okej.
Jak ja to widzę po prostu. Jak ja to widzę.
Co widzisz?
Nic. Nic, po prostu zauważyłem pewien fakt, że kurwa coś ten Aiden kurwa cały czas tak kurwa wokół ciebie <laughs> chodzi.
A to moja nowa myszka.
Uhu. Uuu. No i zaimponił, no i zaimponił. No tylko kurwa mi zaimponiłeś. <laughs> Tu jest ten problem niestety, kolego.
Zaimponiłem ci?
Tak, tak, tak.
No kurwa jest lipa, bo jak ci się sikać chce, stary, no to jest... Mm.
A, dobrze, ty to robisz pode mnie, dziękuję ci. Ja rozumiem twój trud włożony w tysiące treningów i nabicie dwadzieścia dwa tysiące tam kurwa R R A, czy tam co to tam jest teraz. Oj, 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 skowyr. Pingu, pingu, pingu. Podoba, podoba mi się twój tryb rozgrywki. Ktoś do ciebie strzela, to po prostu tak mów się chowasz kurwa za jakąkolwiek ścianę. <laughs>
No, no bo co ja mam robić wtedy, jak ktoś ze mnie strzela?
Strzelać w niego.